Dzisiaj chcę powiedzieć o czymś, co jest chyba dla człowieka wierzącego czymś oczywistym, chociaż może się okazać, że wcale tak nie jest. Chcę mówić o relacji z Panem Bogiem, ale przez pryzmat właśnie mojego uczestnictwa w mszy świętej, czyli tak naprawdę o takim spotkaniu właśnie z żywym Bogiem, przynajmniej co niedzielę, które powinno być czymś oczywistym dla człowieka, który wierzy, ponieważ jeśli wierzę, to idę na spotkanie z kimś, kogo kocham najmocniej na świecie, kto w moim życiu ma najważniejsze miejsce, kto jest w centrum wszystkich moich wydarzeń życiowych, kto jest moim priorytetem i kogo publicznie deklaruję jako mojego Boga, jako mojego Pana i Zbawiciela. I dlaczego mówię o tym chodzeniu na mszę co tydzień, przynajmniej raz w tygodniu? Dlatego, że wiem, że jest taka pokusa, żeby nie iść. Ja pamiętam, że zanim właśnie Pan Bóg gdzieś w moim życiu stał się kimś ważnym, to ta niedziela to był taki czas, kiedy była rozrywka. Jak byłam o wiele, wiele młodsza. Gdzieś jeździliśmy z rodzicami w niedzielę, bo mój tata przeważnie 6 dni w tygodniu pracował, czasem nawet na 3 etaty. Także bardzo jakby z takim dużym utęsknieniem czekałam na ten weekend, bo wiedziałam, że coś tam tata z mamą zorganizują, że gdzieś pojedziemy, na przykład nad wodę, czy gdzieś do jakiegoś parku, czy na rolki, czy do wesołego miasteczka i tak dalej. No i tak oczekiwałam na tą niedzielę. To była dla mnie, chyba to był najlepszy taki moment w tygodniu, ale to nie był wtedy czas, kiedy Pan Bóg miałby dla mnie w ogóle jakiekolwiek znaczenie. Natomiast to, co się zmieniło, kiedy właśnie weszłam w relację z Bogiem, to zmiana priorytetów, zmiana hierarchii i ta świadomość, że dlaczego ja tam chodzę właściwie. Czy to jest dla mnie obowiązek, przez który ja rezygnuję z moich przyjemności, a wolałabym te przyjemności? Czy to jest dla mnie gest miłości, który jest dla mnie czymś oczywistym, ponieważ kocham Boga? I daj Boże, żeby było tak, że robię to z miłości i zawsze chcę tam być. Natomiast jest często tak, że człowiek chce wybrać po prostu jakąś przyjemność zamiast tego, albo usprawiedliwia się, nie, bo dzisiaj się źle czuję, dzisiaj się nie chce, albo coś tam fajnego się dzieje na mieście. Myślę, że w takich sytuacjach warto się przyglądnąć swoim priorytetom i temu, co jest naprawdę Bogiem dla mnie.